Siemanko, z tej strony Arkadiusz. Ale witam was serdecznie w kolejnym odcinku z serii i chłopak na wakacjach. Nie, przepraszam, chłop sam na farmie. Zobaczcie, jaki ja zestaw sobie tutaj kupiłem do silnika. Kupiłem sobie, chyba to jest chyba brona mechaniczna, no, z hydropakiem, żeby było można robić nas po uprawie. To jest chyba tak bardziej bezorkowiec. Więc no, jedziemy siać. Jedyny problem jest, że tył trochę podnosi, ale to nieważne. Ale no co? To zobaczymy, czy to pójdzie, czy nie. Bo jak nie pójdzie, to musimy się nowy ciągnik. Będzie na pewno kupowany. Pilot ten zestaw propowosiewny. To tutaj już orka przepływ. On sobie to jest bezorkowiec. Ale zobaczcie jak. Aha, fajnie. Czekajcie. Kurde, Lipton jest. Oj, co jest? O, pięknie. Nie, ciągnik się popsuł i to w środku tych, no, sezonu się popsuł. Myślałem, że on zrobi i siebie, no i tego. Dobra. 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 Maseja i Zedera to i tak nie ma co katować, bo pewnie zaraz skatuję ich tak samo. A nie chcę tak mocno ich katować. Także widzimy się za chwilę. No, bo muszę zdjąć jakiś ciągnik. Ale na razie zapraszam was do ostatniego paska. Dobra, jesteśmy w Maseju, bo zapomniałem, że mam tutaj ostatni przejazd już. Go tak mocno nie ma co go katować. Chyba że ma.
Więcej koni. A wcale, że nie. Kurde, żałuję, że ja nie wziąłem mocniejszego silnika w tym Maseju. Kurczę, trzeba trochę. Teraz będę musiał poszukać jakiegoś nowego ciągnika. Ale spokojnie, tamten to da się naprawi. Wiecie w ogóle. Dobra, jedziemy. A ten jeszcze ora i zadowolony jest. A co ja? Ja muszę teraz przygarnę. Ja muszę teraz jechać do sąsiada, pożyczyć jakiś traktor. Ale chyba kolejny traktor, który będzie kupował na tą serię, to już będzie właśnie że ponad nie wiem ile. Dobra, ja ogarniam traktor i widzimy się za chwilę. Dobra, ogarnąłem teraz sobie taki traktor, który ma ponad 170 koni i to Zetor Crystal. No i dobra, opuszczamy ten tutaj, patrzymy, czy ten ruszy. Ten idzie. Chodź. To tylko mieli kołami w miejscu. Nie wiem, no chyba będę musiał ogarnąć jeszcze większy ciąg. Bo ten to tak zostawy to właśnie chyba się nie na to. Dobra, to ja jadę i ogarniam większy traktor, no. Będę musiał się poszukać jakiegoś w końcu, bo stary jest popsuty, a Zetor to nie da rady sobie Proxima z takim zestawem.
Także no co, widzimy się za w takim razie znowu. Dobra, mam nadzieję, że ten traktor to już nie zawiedzie. Możliwe, że pojawi się na gospodarstwie Massey Ferguson Dynamit. Dobra, siadamy. Ustawimy się. Dobra, rozpalamy. No i ten od razu idź się. Tego trochę. Oczywiście tutaj jest mocniejszy silnik tutaj włożony. Nie no, chyba, no nie wiem, ja chyba ten zestaw, który ja chyba kupiłem, to myślę, że będzie sprzedawany został. Ale co, no skąd tak wzmocniejszyć nikt pod to. A zobaczmy, jak pracownik idzie. Za jakoś. No i. Czy no trochę wysiłku będzie trzeba. I chyba na ten sezon, który ja mam ten zestaw, to mam. Może jakoś. No ja nie wiem, widzowie, co na tej gospodarce robi. W ogóle, patrzcie, to ten zestaw jest piękny. Ja zadzwoniłem do mechanika, bo powiedział, że przyjedzie po ten traktor. Po ten traktor. No z nim to już jest do niewytrzymania. Dobra, rozszczepiamy.
Kurde, widzowie. Tamten Zetor to trochę mnie kusił. To może jakbyśmy sprzedali to Proximę, to byś mieli coś. Ale jaki ciągnik by teraz tutaj sprzedać, jakbyśmy tamtego okupili? To już jest wasza decyzja w ogóle. Dobra, mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie i na razie. Mam nadzieję, że uda się naprawić Steyera.